O, witam, witam serdecznie, znowu jestem w Cebu. Pokazuję już po głodówkach, pokazuję moje śniadanie, oczywiście pełne energii. Zobaczcie to. Żółty watermelon, pestki się gryzie przy, przy nerkach chorych. Mam przygotowane już następne. Pełne energii, wibracji, życia, że nikogo nie musiałem wykrwawić. No i oczywiście banan. Tak się odżywiam. To jest moje śniadanie, delikatne spróbować. Jeden posiłek dzienny tylko, bo jak się nie jadło nic przez trzydzieści dni. Ja w domu jem szesnaście na osiem, tak więc te jem tylko rano, teraz jem o godzinie jedenastej arbuza i o godzinie pierwszej, czy tam drugiej, czy po południu. Tym jeden posiłek, a więc zupy warzywne pokażę, jak jem zupełnie. Dodaję do tego właśnie mleko kokosowe, organiczne, rewelacja. No i oczywiście tutaj, tutaj do tego herbatka. Zrobiona mam na stole herbatkę z dodatkiem mleka, to jest mój stół. I tak, tak doświadczam tutaj takie jedzenie. Także polecam, oglądajcie od jutra Camiguin, wróciłem wreszcie do Cebu i waga się utrzymuje, brzucha nie ma, cieszę się, powoli wracam, że jest trzeci czy tam trzeci dzień już wyprowadzam tylko na papai, teraz uzupełniam na owoce. No i na pewno, tak jak twierdzę, nadal nie skalam mojego ciała mięsem, ani żadną tłuszczem, smalcem, którego tu jest miliony i nie da się go dotknąć, bo wszystko jest smażone. W tym kraju wiadomo, jak jest mięsem. Że bez urazy, każdy je to, co potrzebuje. To zawsze się zastanawiam, jak jest z tym mięsem, że mówią, że to jest dobre wibracje, są uduchowieni, mają białą aurę. Ale na talerzu pozwalają sobie, wybaczają wtedy, wybaczają sobie to mięso i zapominają, że tam jest śmierć, zwłoki, cierpienie. Pomyśl sobie jedzenie, które indyk czy kurczak był broiler hodowany, stał w jednym miejscu, czekał na śmierć przez pięć miesięcy. Jaką, zadaj, zadaj sobie pytanie, jaką może mieć wibrację, o jakiej wibracji mówimy pozytywnej? I jedząc takie zwierzę z niewoli, jesteś po prostu niewolnikiem, tylko czekasz, kiedy podają ci do żłoba. Rozumiesz, że jak jeszcze dziczyznę, która była wolna, miała słońce, biegała, była sprytna, musiała uważać, żeby ją nie zabił jakiś drapieżnik, musiała zdobyć jedzenie, to ta energia przechodzi na ciebie, jesteś pełnosprawny. Jeśli jesz tą padlinę z tego, z tego, z tego wychowu przemysłowego, gdzie tam tylko właściciel chce patrzeć, czy to przytyło, czy to już zarobić, to jest typowy biznes zarobkowy, nie ma nic wspólnego z Bogiem, z Twórcą, z reptilianami. Może to reptilianie produkują. Także to jest taka moja uwaga, zawsze zastanawiam się, mam takie refleksje teraz po głodówce. Wychodzę delikatnie, jeden posiłek, nie mogę naraz nawrzucać do siebie śmieci, no bo bym zachorował. Pozdrawiam was wszystkich w takich miejscach, właśnie jestem tutaj. Stoliczek, piję od dwudziestu lat zawsze herbatę i tak doświadczam. Dzielę się z wami, to odpowiedzcie mi na pytanie, czy mięso, które stało indyk, czy kurczak, czy świnia na hali, ma jakąkolwiek wibrację?
Kto mi mówi o tej wibracji, o przebudzeniu duchowym, o wyższej świadomości, o empatii. Kota i psa potrafimy zagłaskać, a zwierzę, które ma mózg sześcioletniego dziecka, krowa, koń i inne, potrafimy zjadać. I wtedy wybaczamy sobie jak ci politycy. Najpierw obiecują cuda, a potem jak brzuch pusty, to sobie wybaczają i muszą najpierw napełnić swoje brzuchy, a więc nachapać się i więc do żłoba. I tak jest od milionów lat i tak się dzieje. Jeśli chodzi o nas samych, wtedy już nie mówimy o wibracjach. Najedzą cię mięsa zabitego i mówisz mi o wibracjach. Mówisz mi o pięknej energii. Jakiej energii? Śmierci chyba. Śmierci, strachu to zwierzę czekało tylko na śmierć. Ono nie jest żadne wolne zwierzę, nie widziało nigdy słońca, nie wie, co to jest trawa. Nie cieszyło się wolnością, tak jak dzikie zwierzę na naturze. Wiadomo, że dziczyzny nie ma tyle, ale są już naprawdę rolnicy, którzy hodują to naprawdę jak Tadeusz rolnik, które to mięso z jakimiś tam rytułami zabija, nie męczy, nie wozi, nie kopie i nie bije, zanim to zabije. Pozdrawiam wszystkich, takie ciągłe refleksje, bez urazy oczywiście dla każdego, kto je mięso i ma takie potrzeby. Zwykły, normalny człowiek się nie zastanawia nad wibracjami, ale mówię do tych, którzy ciągle wykłady mówią o tym keto, karniwor, karnizyna, B dwanaście. Muszą jeść dobrej wartości mięso, jeśli chcą przekazywać taką wiedzę dla ludzi. Którzy najedzą się indykiem z fermy i myślę, że tu nie ma żadnej wibracji pozytywnej. Pozdrawiam, waga się trzymie i do zobaczenia. I od jutra zupy moje pokażę, jak się robi. Jak ktoś jest zainteresowany, nie hejtuj, przekazuję Ci tylko moje doświadczenie. O, zobaczcie, jestem tutaj na takiego... No ten uśmiech, to jest so nice. Ona jest tak kochana, że tutaj mogę wszystko zjeść od niej. Zobacz. No śmieję się. Smile is very good for my heart. I some crazy, I see you. Okay, perfect. Yeah, and so many food here. What is vegetarian? Vegetarian? Is vegetarian?
Ah, this is uh, unsa ni siya gani? <laughs>
Yeah, I come, I come, come.
Water spinach.
Ah, spinach, yeah, I try so.
Crispy.
Yeah. Maybe you give me very good medicine for my heart. Your smile is the best. Okej, zobaczcie, jakie tu dziewczyny obsługują. No piękne. <laughs> Fajne, fajne, no. Idę zobaczyć, co tu jest. Kusi to jedzenie, no jeszcze nie mogę wszystkiego jeść. Yeah. Thank you, thank you for your smile. I come. Zobaczcie, co tu jest. Tu są te kraby. Wszędzie mięso. A, po ciężkich walkach uzyskałem tutaj zupę. This is vegetable soup, yeah? Yeah, I, I, I eat, you, zobacz. Po ciężkich walkach czysto, nie ma tutaj kurczaka, nie ma żadnego e, świniaka. Także już się tu nauczyli, myślą, że jestem wariatem, że tak szukał. I tu jest ten szpinak od nich super. I tu jest ampalaya, to co jest na, na idealne na trzustkę, na diabety z jajkiem. I coś takiego. I tu jest to U B. Tu jest is U B here? U B?
No to jest U B zupa zrobiona. Tu też nie ma żadnego mięsa. Z fasolą U B, sześćset miligramów potasu, najlepsze co może być. No i takie jedzonko tu jest. Ja jeszcze nie mogę większości jeść, ale już pokazuję, co powoli jem. No jestem tu w Cebu, tu nie mogę sobie sam zupy ugotować. Także tutaj skorzystam z ich dań. Cieszę się, to jest pewne danie, które zjem i tą zupę wegetariańską. Czysto wega, wega. Tu nie ma żadnego ani tłuszczu, ani nic. No oczywiście z ryb ktoś lubi, może zjeść. Doskonały wybór ryb. Z tuńczyka, jakie chce. O, tu jest tuńczyk. Także oglądajcie, oglądam tutaj. Są wegańskie, o, tu jest ściśle dla mnie. Tu jest ich szpinak taki, rewelacja. O, tu kolejne jedzenie, zobaczcie. To jest ryba akurat tutaj. Ktoś tu lubi ryby. To jest to słynne goso od nich. Przy tarczycy, przy niedoczynności, nadczynności. Naturalny jod, rewelacja, sałatka z tego pycha. Lekko sparzyć cytryną. Cudo, cudo dla organizmu, to jemy cały czas. Kraby, kto się kocha, krewetki, kotlety nasze jak schabowe. No i oczywiście zupa z tuńczykiem tu jest, jak ktoś lubi. A, czy muszle. No ja mnie te zupy nie kuszą, sam zapach mnie przewraca. No i oczywiście tu ktoś chce takie smażone o, ryby, jakie tylko żywnie są. No tu w Cebu jest tam, więc muszę dobrać coś dla mojego potrzeb organizmu. Można skorzystać z soku napić się pomarańczowego, kokosy obierane już są. Też już wypiłem dzisiaj dwa. Także korzystam nadal z soków, jem owoce i to jest moja dieta. Tu kolejne stanowisko, takie są zupy. Tu jest zupa tuńczyka. O i te kraby, kto lubi uzupełnić dietę. Białko. No to też jest ryba. To jest na kwaśno ryba zrobiona. I takie jedzenie. O i tu z moringą zupa. Też wegetariańska ściśle i to jest wegetariańskie. Polecam. No tego nie dotykam, to mięso wiecie jakie tu jest, także kurczaki chińskie wychowane w farmie, które czekały tylko na śmierć przez trzy miesiące, żeby je zjeść i zarobić na nich. Także nie kuszę się, nie ma to wibracji dla mnie żadnej. Także jak się mówi o wibracjach, o uduchowieniu, o przebaczaniu, a na talerzu jemy mięso. Wtedy nie mówimy nic i z pokorą, bo to nam służy, a więc wybaczamy sobie wtedy. I cały czas wybaczamy tą śmierć na talerzu. Pozdrawiam, ja się nie skuszę, bez urazy oczywiście, to jest moje życie i pokazuję. Jak wszyscy pokazują na okrągło te schaby i te boczki, ja pokazuję to, co jestem wariatem i to, co ja lubię. Pozdrawiam was wszystkich i dziękuję za uwagę. I zaczynam od tej zupy, ludzie. Dzisiaj jest południe. Czysto warzywna zupa. I tutaj jest, widzę, kawałki. O, o, perfekt. O, super, okra, perfekt. I perfekt. To jest mój kolagen. O, thank you very much. I już zaczynam jeść. Życzę smacznego wszystkim. Ta zupa ratuje moje ciało. To jest kolagen dla mojego. To jest karnizyna. To jest karniwor mój. Pozdrawiam wszystkich bez urazy oczywiście. Każdy coś lubi w tym życiu. Dziękuję za uwagę i oglądanie moich szalonych filmików. Hej.
O, mają każdym tu mają w domu kuski, akurat z tego żyją. Mają tylko na mięso, nie doją ich. Wcinają i pilipil tu. O, o kuski siedzą. W takich warunkach mają kuski, tu gałęzie im zawiesili i wcinają te liście wszystkie. I taka rodzina to tutaj też kuski ma. Są mięski, mię, kuski na mięso. Tutaj się nie doi, bo jest mleko tylko dla kozy. Pokażę wam, jak mieszkają. O, tu mają koguty do walk przygotowane. Są na walki wystawiają, myślą zawsze, że coś wygrają. No i tak żyją tutaj. Zobacz. Trochę za cebu. O, i tu miraculum, które rośnie wszędzie. Mają w ogrodzie, zobaczcie, to jest najbardziej znana świata roślina na, na raka. Jest tu tego setki. W ogrodzie mają, zobaczcie. To jest na, na, na raka uznane, wszystkie autorytety światowe się gotuje, śmierdzi jak mocz na początku. Gotuje się nawet godzinę i pije się z tego sok. O, na wątrobę oczywiście, hibiskusy. O, mama! Look at me! Nie patrzy, wstydzi się. O i tak mieszkają sobie tutaj. W takich warunkach. O, zobacz. To jest ich cały dobytek, takie budy. O, i tu jest miejsce spotkań. Pod takim dachem, tak się tu żyje. O. Znaczy, każda ma dziecko tutaj. Very good building. Yeah, I know, for cancer. The best. Cooking, cooking and drinking, drinking. O, i tak się tutaj odbywa. I taki mają koguta. For fighting, yeah? The chicken is for fighting.
Yes. Fighting.
O, karmu daje. Is champion?
Oh,
Yeah?
champion. Oh, yeah, yeah. Smart.
A, yeah?
Mm, mm.
O, for fighting. Już poszyte, już ma rany, bo już był, dostał mu nogą przecięli. I ma go, stawia go na, na, na różne wystawy walki. Karmię i pilnuje. I tak żyją tutaj ci najbiedniejsi ludzie. I to miraculum mnie podnieca, wszędzie ono jest. To jest ich całe domy tutaj. W środka będę wchodził. Tutaj całe ich rodziny tutaj mieszkają. W takich szopach pokrytych.
Fighting, fighting.
O, here.
I tu wodę mu daję, to jest specjalny do walk, no. Także ziarna dostają. This is for fighting, yeah? O, i tu karmi je te koguty. To jest ich całe życie. Kury nie mają tu ani jednej na jajka, tylko wszędzie te kury są na, na walki, jak urodzą koguty. Mogliby mieć dobre jajka, no ale nie ma co te kury by tu jadły, jak tu nie ma ani grama trawy, ani ździebła. No, żyją tu w strasznej nędzy, no. Zobaczcie, jak się tu żyje. Na płocie się suszy, dzieciaków pełny, cały plac. Nie. Zobaczcie, jak mieszkają. Wszędzie koguty na walki. W takich klatkach, o, są to pomieszczane. Tak to wygląda. O, tutaj dziewczyny. Wszystkie, całe rodziny, dzieci. Wszystkie mają dzieci tutaj. Od osiemnastu, nawet szesnastoletnie. I tak się suszy, to jest cała suszarnia. Pranie ręczne oczywiście, wszystko. I pokazuję, tu malunga i moringa wszędzie w ogrodzie. W każdym domu jest moringa. Pozdrawiamy, tak się tu żyje. Taki co jest cały ich dom i cały dobytek. No ale wszędzie liczniki są, prąd jest, elektro. E, wszędzie prądnik pracują. Elektrownia tu pilnuje. O i tak się mieszka tu. Tak mieszkają tutaj w slumsach takich. Super. Hello. Hello. I dzieciaki chodzą za mną. Pozdrawiam wszystkich i oglądamy, jak żyją Filipińczycy tutaj, ci najbiedniejsi. Pozdrawiam z takich miejsc i tylko takie odwiedzam, no interesują mnie. Nie zobaczycie w spa, w hotelach luksusowych, tylko takie miejsca podziwiam. Pozdrawiam, patrzcie, jak się tu żyje, hej.